Tratatata. Paputki. Gdy za oknami deszcz kapie, gdy dopadają cię smutki, to usiądź na kanapie i załóż ciepłe paputki. Paputki na smutki? Nie wierzę. Cóż taki paputek jest wart? Stópki w paputki ubierzesz i smutki znikną? To żart. Tak, zwykłe ciepłe paputki, zrobione z włochatej wełny, każdy z nich przyjemniutki i miłej miękkości pełny. Bo gdy świat moknie paskudnie i deszcz leci ptakom na dzióbki, gdy szaro jest nawet w południe, paputki ogrzeją ci stópki. A gdy jest w stópki cieplutko, gdy się je mocno ogrzeje, to robi się wesolutko i wszystko w człowieku się śmieje. Tyle na temat paputków. Reszty ich zalet nie zliczę, więc kończę już powolutku ten drobniuteńki wierszyczek. I robię pięć kroków cichutkich, stając na palców czubki, siadam, wkładam paputki i grzeję szybciutko stópki.